Kolekcja miejsc i artefaktów, które za chwilę zobaczysz, pochodzi z odległych czasów i odległych miejsc. Znaleźliśmy dla Was starożytne skarby z całego świata i z fascynujących okresów historii. Wszystkie mają coś wspólnego, są niesamowitymi znaleziskami i cieszymy się, że możemy je Ci pokazać. Zaczynajmy. Numer jeden. Zbroja Dendry. Panoplia Dendry to unikalny artefakt o osobliwej nazwie, ale być może bardziej pomocne będzie nazywanie go zbroją Dendry. Ta zbroja bardzo różni się od większości starożytnych zbroi. Jest to doskonały przykład kamizelki kuloodpornej, typowej dla epoki mykeńskiej, sprzed ponad trzech tysięcy lat. Został nazwany na cześć tego zwierzęcia, ponieważ został znaleziony w maju tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku w pobliżu miasta Dendra w Argolidzie w Grecji. Szwedzki archeolog, który go odkrył, zauważył, że jest to najwcześniejszy znany przykład kutego mosiądzu stosowanego w kamizelkach kuloodpornych. Współcześni eksperci zgadzają się i uważają, że mosiężne panele, z których składa się skafander, mają około trzy tysiące pięćset lat. Choć przydatny w ochronie ważnych narządów, byłby niewygodnie ciężki. Sam mosiądz jest ciężki, ale skórzane paski łączące panele sprawiały, że kombinezon był jeszcze bardziej niewygodny. Ktokolwiek nosił tę zbroję, byłby chroniony od szyi po kolana, ale prawdopodobnie miałby poważne trudności w poruszaniu się na polu bitwy. Numer dwa. Skarb Winda. Oto historia szczęśliwego znaleziska w Danii, które miało miejsce we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Akcja naszej historii rozgrywa się w Windel, gdzie amatorski wykrywacz metali znalazł na polu zbiór liczących tysiąc lat złotych artefaktów. Większość znalezisk to złote monety z Cesarstwa Rzymskiego, ale zdarzają się także medaliony i brakteaty. Te elementy ozdobne były kiedyś przyszywane do odzieży jako dekoracje, które dziś nazywamy dodatkami. Na jednym z brakteatów widnieje inskrypcja staronordycka, którą można przetłumaczyć jako najwyższy, co sugeruje, że jego pierwotnym właścicielem był miejscowy monarcha. Może to być również nawiązanie do Odyna, najpotężniejszego z bogów nordyckich. Archeolodzy uważają, że powód zakopania tych złotych przedmiotów jest podobny jak w przypadku wielu innych starożytnych skarbów, próba ich zabezpieczenia. W roku pięćset trzydziestym szóstym na Islandii miała miejsce potężna erupcja wulkanu, powodując chaos w tej części świata. Niewykluczone, że to wydarzenie wpłynęło na decyzję o ich pochowaniu. Numer trzy. Pomnik Balikligola. Naszym kolejnym odkryciem jest statua Balikligol, znana również jako Człowiek z Urfy.
Jego nazwa pochodzi od miejsca, w którym został znaleziony, Balikligol, niedaleko Urfy, w Turcji. Ta humanoidalna rzeźba jest przez niektórych uważana za najstarsze naturalistyczne przedstawienie człowieka na świecie. Niektórzy eksperci idą jeszcze dalej i twierdzą, że jest to najstarszy znany posąg dowolnego typu. Został wyrzeźbiony z piaskowca około jedenaście tysięcy lat temu, co oznacza, że jest mniej więcej tak stary jak Göbekli Tepe. Człowieka z Urfy odnaleziono przypadkowo podczas prac budowlanych na początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku w miejscu niedaleko Göbekli Tepe. Możliwe więc, że jest on wytworem tej samej kultury. Jest to imponujący okaz, mający ponad jeden i osiemdziesiąt setnych metra wysokości i głęboko czarne oczy wykonane z obsydianu. Uważa się, że kształt litery V na jej szyi przedstawia naszyjnik, natomiast położenie dłoni wokół genitaliów można interpretować jako wyraz skromności. Zarówno figurka Lowenmensza, jak i Wenus z Dolní Věstonice są starsze od człowieka z Urfy, podobnie jak Wenus z Bendorfu i Wenus z Brassempouy. Są to jednak figurki, a nie posągi i nie są tak szczegółowe. Numer cztery. Starożytne miasto Pinara. Udajemy się do Turcji ze starożytnym miejscem Pinara, osadą zbudowaną u podnóża góry Babat. Ludzie, którzy tu mieszkali, chowali swoich zmarłych w grobowcach o strukturze plastra miodu, wyrzeźbionych w ścianie klifu. Niewiele wiadomo o ludziach, którzy tu mieszkali. Większość informacji pochodzi z pism Menekratesa, licyjskiego historyka żyjącego dwa tysiące czterysta lat temu. Według niego Pinara została zbudowana, ponieważ miasto Ksantos stawało się niebezpiecznie przeludnione, a część jego mieszkańców musiała zostać wysłana gdzie indziej. Niektóre źródła podają, że Aleksander Wielki podbił Pinarę w trzysta trzydziestym czwartym R P N, ale twierdzenie to jest kontrowersyjne. Zaatakowanie Pajnej byłoby dla Alejandro stratą czasu, ponieważ nie było to strategicznie istotne i znajdowało się w odległym i trudno dostępnym miejscu. Niektóre napisy wewnątrz grobowców są w języku licyjskim, ale inne są w języku greckim, co wskazuje, że Grecy w końcu tu przybyli, niezależnie od tego, czy pod przywództwem Aleksandra, czy nie. Rzeźby na skałach w grobowcach i wokół nich sugerują, że mógł istnieć kult falliczny, ale tego również nie można potwierdzić. Numer pięć. Grób Seloumej. Oto fascynujące odkrycie pochodzące z dobrze znanego stanowiska archeologicznego. W latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku pewien mężczyzna przypadkowo odkrył bogaty i ważny historycznie grobowiec w Parku Narodowym Tel Lachish niedaleko Jerozolimy.
Od tego czasu nazwano go grobem Salomei, na cześć kobiety, która podobno pomagała przy narodzinach Jezusa Chrystusa. Chociaż nie ma możliwego do sprawdzenia związku między grobowcem a tą biblijną postacią, w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przeprowadzono wykopaliska, podczas których odkryto zbiór drobnych artefaktów, w tym kilka lamp pielgrzymich. Obecność tych lamp jest znacząca, gdyż wskazuje, że miejsce to od wieków uważane było za święte. Z dowodów ujawnionych w wyniku nowych wykopalisk wynika, że pierwotnie była to żydowska komora grobowa z okresu rzymskiego, ale później została ponownie wykorzystana. Chociaż Salomei prawie na pewno nigdy tu nie pochowano, wiadomo, że w V wieku istniał kult na jej cześć, a miejsce to mogło być miejscem kultu jej wyznawców. Numer sześć. Szkło portlandzkie i szkło kamea. Szkło kamea, forma luksusowej sztuki szklanej, jest znakomitym świadectwem pomysłowości starożytnych rzemieślników. Technika ta polega na trawieniu i rzeźbieniu stopionych warstw różnokolorowego szkła w celu uzyskania skomplikowanych wzorów. Po raz pierwszy pojawił się w sztuce rzymskiej około trzydziestu roku przed naszą erą. Najbardziej znanym przykładem jest wazon portlandzki, znajdujący się obecnie w British Museum. Szkło kamea produkowane było głównie w dwóch okresach, wczesnym, trwającym od około trzydziestu roku przed naszą erą do sześćdziesięciu rok N E, a druga od końca i wieku do czasów Konstantyna Wielkiego i jego synów. Po tym okresie technika ta zaginęła na wieki, aż w siedemnastym wieku została ponownie odkryta w Europie i ponownie udoskonalona w dziewiętnastym wieku. W okresie secesji artyści tacy jak Emile Galle i Dom de Nancy wprowadzili wzory kwiatowe i naturalne w miejsce klasycznych wzorów inspirowanych Rzymem. Dziś nadal produkowane jest szkło kamea, które przypomina nam o ponadczasowym uroku tej formy sztuki. Gdybyśmy stracili tę technikę na wieki, jaka inna zapomniana wiedza mogłaby czekać na ponowne odkrycie? Numer siedem. Hełm Meskala. Naszym pierwszym artefaktem jest hełm wojenny Meskal, oszałamiający kawałek złota kojarzony z legendarnym królem Kisz z pierwszej dynastii z Ur, cztery tysiące sześćset lat temu. Jest jednak tajemnica, nie mamy pewności, czy należał do Meskalamduga młodszego, czy jego dziadka, Meskalamduga starszego, obaj potężnych władców Sumeru i Akadu. Hełm został znaleziony w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku przez brytyjskiego archeologa Leonarda Wooleya w grobowcu wraz z innymi wspaniałymi przedmiotami grobowymi. Woolley oszacował, że w chwili śmierci mieszkaniec grobowca miał około trzydzieści lat, co sugeruje, że mógł to być Meskalamdug młodszy.
Jednak w starożytności osoba w tym wieku mogła być także dziadkiem. Co ciekawe, ten wzór hełmu znaleziono jedynie w grobowcach dwóch innych królów, Eannatuma i Sargona Wielkiego, obu władców Kisz. Umacnia to teorię, że hełm był rodzajem ceremonialnej korony dla monarchów. Numer osiem. Stela Meszy. Jest to fascynujący artefakt o podwójnej nazwie, znany również jako kamień Moabitów. Pomnik ten można wiarygodnie datować na około osiemset czterdziesty rok przed naszą erą i zawiera on inskrypcję w języku kananejskim opowiadającą historię króla Moabu Meszy. Jest napisane w pierwszej osobie, jakby mówił sam król. W tekście król stwierdza, jak Kamous, bóg Moabu, w gniewie porzucił swój lud i pozwolił, aby królestwo Izraela go podporządkowało. Jednak Bóg powrócił na prośbę króla, aby pomóc Meszy w wyprowadzeniu swego ludu z powrotem do niepodległości. Napis szczegółowo opisuje również liczne inwestycje budowlane prowadzone na nowo odrestaurowanych terenach. W inskrypcji tej nie ma zbyt wiele skromności, lecz skromność jest rzadkością w zapisach starożytnych monarchów. Najbardziej godną uwagi cechą tego znaleziska jest nie tylko jego zawartość, ale także fakt, że znaleziono je w jednym kawałku. Jest to bez wątpienia największy napis z epoki żelaza, jaki kiedykolwiek odkryto w Jordanii. Kiedy go odnaleziono, stał się pierwszym fizycznym dowodem na istnienie języka moabickiego. Co więcej, opis zwycięstwa Meszy nad Izraelem zdaje się potwierdzać fragment trzeciego drugiej Księgi Królewskiej, rozdziału Starego Testamentu. Numer dziewięć. Wisior Mali. Innym imponującym przykładem starożytnego rzemiosła jest wisiorek Melie, znany również jako pszczoły Melie. Ten wyjątkowy złoty klejnot, wykonany w latach osiemnaście zero zero szesnaście pięćdziesiąt przed naszą erą C, pochodzi z cywilizacji minojskiej. Odkryto go w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku w grobowcu w Chrysolakos w Mali na Krecie. Wisiorek przedstawia dwa identyczne owady, prawdopodobnie pszczoły lub osy, połączone łeb w łeb w idealnie symetryczny wzór. Skrzydła rozciągają się do tyłu, a z ich krawędzi zwisają trzy ozdobne krążki. Wydaje się, że owady trzymają centralny okrągły dysk z mniejszą kulką na górze, jakby go zjadały. Ten wisiorek jest wystawiony w Muzeum Archeologicznym w Heraklionie na Krecie i jest uważany za jeden z najbardziej znanych elementów biżuterii minojskiej. Chociaż wciąż niewiele wiemy o tej cywilizacji, jej mistrzostwo w sztuce jest niezaprzeczalne. Numer dziesięć. Kod Gortyna. To odkrycie jest bardziej koncepcją niż artefaktem, chociaż jest to koncepcja istniejąca w formie fizycznej. Jest to kodeks Gortyna, czasami nazywany Wielkim Kodeksem. Ten kodeks praw był podstawą prawa cywilnego w starożytnym greckim państwie mieście Gortyn, na terenie dzisiejszej Krety. Wszystko, co wiemy o kodzie, pochodzi z zachowanych fragmentów, które wyryto na ścianach dawnej agory starożytnego miasta.
Nawet w swoim niekompletnym stanie jest to najdłuższy istniejący starożytny napis grecki, z wyjątkiem Diogenesa z Oenoandy. Na podstawie stylu napisu eksperci uważają, że został wyryty przez jedną osobę i ma około dwa tysiące pięćset lat. Tematy objęte kodeksem obejmują procedurę składania pozwu, ochronę oskarżonych, kary za cudzołóstwo i przestępstwa na tle seksualnym oraz przepisy dotyczące dziedziczenia. Większość przestępstw objętych napisem była karana grzywną, co w praktyce oznaczało, że prawo nie mogło dotyczyć najbogatszych mieszkańców Gortyna. Co ciekawe, wydaje się, że za cudzołóstwo karani byli wyłącznie mężczyźni, gdyż nie ma określonej kary dla cudzołożnych kobiet. Numer jedenaście. Buty w Windolandzie. Miejsce, w którym znajdował się starożytny rzymski fort Vindolanda, niedaleko Northumberland w Anglii, było ostatnio skarbnicą archeologów. Wykopaliska trwają i co tydzień dokonywane są nowe odkrycia. Do najbardziej godnych uwagi artefaktów odnalezionych niedawno w Vindolanda należą sandały, rodzaj starożytnej rzymskiej podkowy. Wszystkie cztery podkowy są tak dobrze zachowane, że nadal widać wzór podeszwy, a szczegół dodano, aby zapobiec spadaniu ich z końskich nóg. Archeolodzy zdołali datować je na I wiek. W ciągu pięciuset lat okupacji Vindolandy przez Rzymian zbudowano aż dziewięć fortów, a każdy nowy legion wznosił własny fort na pozostałościach poprzednich. To nakładanie się sprawia, że Vindolanda jest skomplikowanym miejscem do eksploracji i wykopalisk, co wydłużyło badania w tym miejscu. Ta kolekcja butów przypomina o długiej relacji człowieka z końmi, chociaż współczesne podkowy są prawdopodobnie znacznie wygodniejsze dla zwierząt niż te starożytne przedmioty. Numer dwanaście. Odkrycie kremacji w Kornwalii. Nasze kolejne odkrycie przenosi nas do Kornwalii w Anglii. Jest to naczynie gliniane, którego początki sięgają epoki brązu. Artefakt jest imponująco stary, ale normalnie nie byłby tak ekscytujący, ponieważ odkrycia glinianych naczyń z tej epoki są w Anglii stosunkowo częste. Tym, co wyróżnia ten egzemplarz, jest to, że nie jest pusty. Uważa się, że naczynie sprzed czterech tysięcy lat zawiera ludzkie szczątki. Jeśli eksperci mają rację, jest to całkowicie nienaruszona kremacja i pochówek człowieka. Garnek odkryto wraz z grupą innych artefaktów z epoki brązu, w tym narzędziami krzemieniowymi i inną ceramiką, w miejscu zwanym Hendersbarrow, niedaleko Louis. Kopiec znajduje się pośrodku pola rolnego, więc archeolodzy odpowiedzialni za odkrycie byli wdzięczni za swoje szczęście, że jakimś cudem przez te wszystkie lata, kiedy go tam zakopano, nigdy nie został uszkodzony przez pług. Nie mamy pojęcia, dlaczego ludzie, którzy mieszkali w tej części Kornwalii w epoce brązu, chowali swoich ludzi w kurhanach i być może nigdy się nie dowiemy.
Gleba w tej części Anglii jest kwaśna, dlatego wiele pochówków, artefaktów i innych reliktów z tej epoki ulega zniszczeniu na długo przed ich odnalezieniem przez archeologów. Morfina. Odkrycie zmumifikowanej ręki. Nasze kolejne odkrycie jest trochę makabryczne, ale równie fascynujące. To zmumifikowana dłoń małego dziecka odkryta na cmentarzu w Nyarloryn na południowych Węgrzech w dwa tysiące osiemnastym roku. Pozostała część ciała dziecka była szkieletowa, ale dłoń, przedramię i górna część pleców zostały zmumifikowane. Naukowiec Janos Bales zbadał to dziwne zjawisko i doszedł do zdumiewającego wniosku. Za częściową mumifikację odpowiadała mała miedziana moneta w dłoni chłopca. Od dawna wiadomo, że miedź ma właściwości przeciwdrobnoustrojowe, ale nigdy wcześniej nie zaobserwowano niczego na taką skalę. W tym samym czasie Bales odkrył, że dziecko zostało pochowane długo po opuszczeniu cmentarza. Większość ciał pochowano tam między jedenastym a szesnastym wiekiem, ale to dziecko zmarło zaledwie sto pięćdziesiąt lat temu. Bales uważa, że najbardziej prawdopodobnym wyjaśnieniem jest to, że było to martwe dziecko z rodziny niższej klasy, która mieszkała w pobliżu. Owinęli ciało syna w płótno, pochowali go na opuszczonym cmentarzu i włożyli mu do ręki monetę, aby zapłacić świętego Janowi Chrzcicielowi za chrzest, zgodnie ze starożytną tradycją, która była przestrzegana w innych częściach Europy, ale nigdy wcześniej na Węgrzech. Numer czternaście. Miasto Suze. Udajemy się teraz do Iranu, na miejsce starożytnego miasta Susa, którego historia sięga sześciu tysięcy lat wstecz. Położona na trzech wzgórzach znanych jako Akropol, miasto królewskie i Padana, Susa była świadkiem powstania i upadku wielkich imperiów. Pierwotnie wioska około cztery tysiące dwusetnego roku przed naszą erą, Susa, stała się stolicą królestwa Elamitów i imperium perskiego Achemenidów. Ich los naznaczony był zwycięstwami militarnymi i grabieżami, takimi jak te, których dokonali Nabuchodonozor drugi i Asurbanipal. Miasto osiągnęło swój szczyt wraz z budową wspaniałych pałaców przez Dariusza i Artakserksesa drugiego, choć po podboju Aleksandra Wielkiego i późniejszym przekazaniu go pod panowanie Seleukosa i rozpoczął się jego upadek. W okresie Partów i Sasanian Suze doświadczyła pewnego ożywienia wraz z rozwojem obszarów mieszkalnych i wyłaniającą się wspólnotą chrześcijańską. Jednak podbój arabski w siódmym wieku przyniósł znaczące zmiany kulturowe wraz z nadejściem islamu. Dziś ruiny Suzy to coś więcej niż starożytne pozostałości. Są świadkami przypływów i odpływów ludzkiej cywilizacji na przestrzeni tysiącleci. Numer piętnaście. Grecka krzyżówka. Miliony ludzi lubią dziś krzyżówki, ale niewielu zdaje sobie sprawę, że historia tej działalności sięga tysięcy lat.
W ruinach starożytnego miasta Izmir, w granicach współczesnego miasta Izmir w Turcji, znajduje się krzyżówka wyryta na ścianie dwutysięcpięćsetletniej bazyliki. Wygląda na to, że ta krzyżówka została napisana około pięciuset lat po wybudowaniu bazyliki i zawiera greckie słowa, które można czytać od lewej do prawej i od góry do dołu. Technicznie rzecz biorąc, trafniejsze byłoby nazwanie tego akrostychem niż krzyżówką, ale istota jest ta sama. Odkrycie znaczenia tej krzyżówki jest skomplikowane, ponieważ zawiera imiona osób i pozornie przypadkowe słowa greckie. Niektórzy uważają, że mogło to być tajne narzędzie komunikacji używane przez pierwszych chrześcijan. Dwie tysiące lat temu słowa te byłyby ukryte za postami, przez co byłyby mniej widoczne. Z drugiej strony możliwe jest również, że krzyżówka powstała, podobnie jak współczesne, jako forma rozrywki.